Sezon czwarty przyniósł wiele mitycznych broni i to właśnie ich w dzisiejszym odcinku będziemy mogli używać, żeby wygrać grę. Czy nam się uda? Oglądajcie do samego końca.
A few moments later.
Oczywiście pierwsze dwie mityczne bronie możemy zdobyć z nowej lokacji. Z każdej lokacji możemy wyciągnąć maksymalnie dwa mityki, jeden z sejfu, drugi od bossa. Kolejne mityki będziemy zbierać z biegiem czasu w tym meczu, a nie będę tego robił sam, ponieważ będę to robił z Zakrzakiem, czyli jednym z najlepszych agentów, który udowodni to, że wejdziemy od razu do, do sejfu.
Dokładnie tak, widzowie, jeżeli chodzi o safe, znajduje on się właśnie w tym miejscu. No niestety zasłaniają to miejsce moje nogi, ale miejmy nadzieję, że wlecimy tam jako pierwsi. Rafa na pewno będzie pierwszy.
Tak, ja tutaj bardzo dobrze wleciałem. E, otwieram sobie to coś, biorę sobie C cztery, biorę sobie agencyjny pistolecik i pytanie, gdzie tu jest wejście.
No, tak się składa, że ja właśnie wszedłem. Ty, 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 ty chyba poszedłeś w złą stronę.
No ja już do ciebie będę szedł, z tego co widzę, ty jesteś za mną, ty jesteś obok mnie, stary.
Y, musisz pójść... Y, czekaj, <laughs> chyba że ten węd cię tutaj zaniesie, ale wydaje mi się, że... Chociaż? Tak, dawaj, wbijaj.
To ja się kieruję, stary, za tobą i musimy zdobyć tutaj nasze piękne mityki. Dopóki nie mamy mityków, no to możemy wszystkiego używać, jak dobrze wiecie. Ja tutaj sobie podmienię to wszystko i z tego co widzę, powinniśmy uzbierać trochę maców. Moim zdaniem to będzie bardzo dobre.
Ja w ogóle zabudowałbym to działko. <laughs> O, zabudowałem ciebie, sorry.
Ej, a może wejdźmy tam po prostu i zabierzmy z bossa rzeczy, nie? On tu już jest, zabieramy i lecimy z koksem.
Ej, w sumie nie wiem, czemu on nie ma tutaj strażników, to jest dziwne. Normalnie nawalamy mu tutaj w plecy. Proszę bardzo, boss leży, bierzemy kartę, ty bierz sobie mityk i y, działamy.
Dobra, także ja mam pierwszego mityka, dawaj Zakrzak tutaj na dół, ponieważ musimy przeskoczyć te lasery. Przeskocz je, tak to zrób, żeby to było dobrze. Wygląda na to, że nie ma... Ty, to dobry, je... dobry jest ten karabinek, dobra, jest, jest git. Wejdźmy do sejfu jak najszybciej.
Dobra, ja puściłem tam y, kraty, żeby było zamknięte, żeby nie dali rady po prostu do nas przyjść. Wyrzucamy wszystko, Rafa ma jeden mityk, działko postawione, jesteśmy zabunkrowani.
Także jesteśmy, widzowie, już w środku i ja mam... Ej! I church! Church!
Rafa, szybko, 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 bo ludzie.
Church! Trzymaj! Trzymaj D M R-a. Dobra, ja się tu chowam za... Ty! Halo!
Czerża, masz tego czerża, masz tego czerża.
To teraz tak, wyrzucamy wszystko, czego mieć nie możemy. Stoimy za drzwiami i trzymamy, trzymajcie kciuki, żeby tutaj do nas weszli. Ja im walnę bułkę.
Rafa, bardzo napocone narciarki. Powtarzam, bardzo napocone narciarki.
Ej, dwie. Oni patrzą z A W P. Ej, oni się za tym boksem schowali, stary. Nie pokazuj się tam, dobra?
No, chciałbym, tylko ta ściana jest yy, przeźroczysta. Czekaj, może jakoś na bok pójdę.
Ta, to przejdź na bok, bo oni być może pomyślą, że tutaj nikogo nie ma.
Yy, biało, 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 biało mu dałem.
O!
No i co tam, narciareczko?
Tylko ja nie mam maców. Dobrze by było tutaj pozbierać macsiki. Ja się może tutaj trochę podleczę przy okazji.
Macy ze skrzynek. Tutaj jest dużo skrzynek, można zabrać te macy.
A jest, jest gość! trzydzieści! Leży!
Pięknie, jego kolega tam biega, nie dałem mu nic, w sensie wcześniej mu pewnie dałem.
Ej, ale oni to świetnie zrobili, stary. On wszedł tym taranem do nas. Ej, on dostaje od działka cały czas. Dostał jakieś pięćdziesiąt razem. Ej, rzucam tam C cztery. Ej, dostał sześćdziesiąt. Ej, dostał sześćdziesiąt.
Nie dostał sześćdziesięciu.
Ej, ale to by było iks de, jakbyś go tak na I Q porobił. O, ty, on jest po lewej, tak?
A, jest tutaj u mnie. Jest tutaj za tym. Podmieniaj ty. Ja mu walnę. Dobra, leży. Ej, jest idealnie. Dobra, widzowie, mamy wszystko, więc teraz trzeba uspokoić, trzeba stąd wyjść, trzeba pootwierać wszystko, pozabierać leczenie. E, no i tak, Zakrzak ma D M R A, czyli idealna broń do, dla niego i jeszcze tutaj ktoś podchodzi chyba, więc uwaga.
No, może nie aż taka idealna, ale narzekać widzowie nie będę. Postrzelam na daleko. Rafa będzie po prostu na blisko, ja będę na daleko i to wszystko będzie się fajnie zgrywać.
Czyli zobaczcie na to, mamy dwa pierwsze mityki, a tych mityków mamy jeszcze do zdobycia kilka. Pytanie, czy tutaj ktoś chodzi, czy to są boty? Jak ty myślisz? W ogóle mam dla ciebie potki. Trzymaj potki, jak chcesz.
A ja mam bardzo właśnie dużo leczenia. Ja myślę, że to chyba są już boty, co? Raczej, ale nigdy nie można mieć pewności. Chociaż gdyby to nie były boty, to nasze działko. Nie, czekaj, co? Nie wiem, ale może wyjdźmy po prostu taranem.
Ta, wyjdźmy tutaj taranem, wychodzimy w sensie, no, tym, tą rakietą. Używamy sobie tej rolki do góry i za krzak. Lećmy stąd impulsem może? Yy, chodź tutaj, to impuls. O, bum! Byle gdzie, dawaj, uciekamy stąd po prostu. To była akcja, widzowie. No i co, mamy pierwsze przedmioty. Jakby co, to mogę ci jeszcze jedną kulkę rzucić, jak chcesz.
Nie trzeba, na spokojnie, ja sobie tutaj odlecę taranem w razie W. Jak na razie skupmy się na tym, żeby przeżyć i lecimy na kolejny save.
Stary, oni za nami lecą. Chodź tutaj, ponieważ mamy tutaj samochód, ja już jestem gotów.
Dobra, jestem. Sorry tutaj, że lekko wjechałem <laughs> tak z buta. Yy, odwracają.
Da, dawaj, dawaj, D M R-uj tu, D M R-uj tu, D M R-uj, D M R-uj, wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Panie kolego, czterdzieści.
Jak do siebie.
Tylko gdzie jest jego kumpel? Dobra, idę do góry. Wchodzę, wchodzę na niego. Oj, nie trafiłem. Dobra, siedemdziesiąt osiem. On ma biało. Ty, jeszcze ktoś tu jest.
Aha, to ty nie, to nie ty go powaliłeś. czterdzieści, osiemdziesiąt tutaj. Będzie uciekał, yy, no wiesz czym, tym taranem.
No to w takim razie, widzowie, mamy kolejne tutaj, kolejnych ludzi. W sumie ja bym go mógł dojechać, ale może tego po prostu nie róbmy. Lećmy po prostu na kolejną lokację, z której możemy mieć mityczne przedmioty. I teraz jak to robimy? Kolejne mityczne przedmioty będą mieli dla nas ludzie, ale co najważniejsze, mamy jeszcze przedmiot mityczny z flagi. To są wszystkie przedmioty mityczne, o których wiem. Zakrzak, ty, ty wiesz jeszcze o jakichś, czy nie?
Flaga, boss i safe. Wydaje mi się, że w tym sezonie nie mamy nic leżącego na ziemi. Przynajmniej jeszcze się z tym nie spotkałem, nie wiem jak ty.
Właśnie na ziemi nie, ale być może właśnie przy tych antenach czy coś takiego, ale chyba nie. Więc wygląda na to, że musimy teraz mocno kampić na flagę i na gości z nowych lokacji.
Ja już raz w tym sezonie próbowałem flagę przejąć i to było, widzowie, ciężkie. Prawdopodobnie zapamiętam to do końca sezonu, bo już raczej sam na flagę nie wrócę nigdy.
Ja zabieram tutaj wszystkie przedmioty. W ogóle ile jest tych taranów? Mi się to mega podoba. Weźmy sobie tutaj po... Yy, zbierajmy to leczonko.
Ja myślę, że musimy zbierać dużo maców, bo jednak, wiesz, będziemy mieli pewnie mocne bitki, ty będziesz bił na blisko, więc w sumie ty potrzebujesz tych maców naprawdę sporo, bo ja jednak będę się pewnie trzymał trochę na daleko.
Właśnie musimy o tym pamiętać, że Zakrzak ma D M R A. Ja proponuję przejść na nową lokację, znajdźmy sobie jakiś samochód, no i lecimy.
Tak właśnie robimy, widzowie. Szukamy bryki, ramujemy i dojeżdżamy.
Ej, odradzają się, stary, lecę, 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 lecę. Eee...
Aj, nie zdążyłem, nie zdążyłem.
Nawalam, biało czterdzieści. Tu, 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 tu. Bardzo mało ma.
E, wygląda na to, że on będzie w tym domku, wychodzi na górę.
Dobra, stary, próbuj na blisko, ja jak coś to go zramuję ostro z góry, lecę w środek domku. Aha, za późno.
A, on już, on już leży, on był tym odrodzonym z busa, szkoda. Aj, myślałem, że ktoś tu jeszcze jest. Ty, co za gość, ty, on nas porobi tym. Ale by było.
Mam dobrą wiadomość, bo widziałem lamę. Tak jest, mamy tam lamę. Aha, ale mamy też gości. Stuwa.
Już pomagam, uleczę się tylko, dużą potkę wypiję. Jak, dajesz radę?
Wiesz co, raczej tak, tylko no oni, oni mają lamę, więc oni na pewno będą mieli dużo matca, dużo amunicji, dużo wszystkiego. I mają jeszcze bota, którego lepiej, żebym pokonał. O, snajperka, uwaga.
Chodź taranem, wytaranujmy się tam.
No to dawaj, uciekamy, nie ma co. Yy, jeszcze ich porobimy, będzie na to czas.
Słuchaj, ogólnie od prawej strony ich tutaj widać, więc możesz ich tam coś podziałać, tylko uważaj, bo oni mają jakąś A W P, nie wiem co to jest.
Ja właśnie widziałem tą awupkę, oni teraz przechodzą. O, czekaj, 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 jakby on tak wychylił głowę. No, wychylił głowę, czterdzieści, dostał, czterdzieści, osiemdziesiąt.
Bardzo ładnie, ja ich widzę cały czas. Możemy lecieć na nową lokację, żeby zebrać nowe mityki.
To dawaj na nową lokację i tak przy okazji jakbyś miał ammo do mojego pięknego D M R-a, możesz coś tam wyrzucić.
Oczywiście będę miał dla ciebie amunicję. Kolejna, kolejna... W, w ogóle tu jest jakiś klucz, tu są ci... Dobra, lećmy po prostu pod cytadelę, pod starą cytadelę.
Ciekawy jestem w sumie, czy jakiś mityk będzie jeszcze leżał na ziemi, czy będziemy raczej musieli go zabrać z gości, bo podejrzewam, że chyba z gości.
O, i jeszcze ktoś bije do nas.
Ta, biją, na lodowisku są, czterdzieści mu dałem, jak coś.
Lecą taranem, lecą taranem.
W takim razie my też lećmy taranem, dawaj stary do tyłu. Dobra, dobra.
O stary, jak on zginie, to ja nie mam... Stary, co ja zrobiłem? Aha, ten gościu jest na cheatach.
I już po ciebie Rafa idę, już po ciebie Rafa idę, mam nadzieję, że mi się uda ciebie podnieść, co?
Zdążysz, zdążysz i wylecimy sobie na kulce, ale stary, co ja zrobiłem, to ja nie mam pytań. Tylko no, uciekałem, widzowie, to nie było z tej broni, ale oni i tak się podnieśli.
Taranem lecą, uwaga.
Uciekaj, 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 bo oni są jacyś napoceni, stary, potężnie.
Oni są stary jakimiś haker... Nie no, to są jacyś hakerzy.
Dobra, wygląda na to, że chyba jakbyś wszedł gdzieś tam do boku, to ja bym cię mógł podnieść. Do krzaka? I do krzaka. Aha.
Bierz mojego mityka.
Dobra, uciekaj, uciekaj, Rafa! I lecimy!
Ole poleciałeś. To było takie, tak nisko nad ziemią, a mega daleko.
To było po prostu ep...
Y, czy ktoś tutaj jest?
Tam jest gościu, widzisz? Tam jest gościu. Widzowie, ogólnie tak, mamy dwie, dwie mityczne bronie, a musimy odrodzić za krzaka. Tylko gdzie to zrobić? Chyba tu gdzieś u góry, nie?
Ogółem jest bardzo dużo ludzi i każde odrodzenie będzie pewnie ryzykowne, ale wydaje mi się, że u góry może być w sumie najbezpieczniej.
Dobra, ja lecę tędy, ponieważ tutaj będziemy mogli się uleczyć. Ja zapomniałem o tym, że my mamy jeszcze mityki do znalezienia, ale będą z gości, więc to nie jest raczej problem. Także ja już raz zginąłem, Zakrzak mnie podniósł, teraz powinienem ja jego podnieść. Także widzowie, trafiliśmy na hakerów. Ej, odradzać cię tutaj?
Jak jesteśmy twardzielami, a po twoim skinie twierdzę, że twardzielem raczej jesteś, yy, możemy się odrodzić.
Właśnie jestem ciekawy, jak się to skończy. Dobrze by było, żeby się udało. Jeszcze połówka. Widzowie, czy to się uda? To jest czas na zostawienie łapki w górę. Zostaw łapkę w górę, to się uda. Subskrybuj kanał, wpisz kod Ewela w sklepie, w Ech, choinka. Przecież to było easy.
Ej, ja przez chwilę tak miałem w głowie, miałem podejrzenie, że ty dostaniesz snajperkę sekundę przed tym odrodzeniem, ale na szczęście to nie stało, strzelają.
Dobra, mi się udało tutaj fajnie przejść. Mam dla ciebie potki, proszę bardzo. Mam trochę maców dla ciebie, proszę bardzo. I lecimy teraz na wyspę. Na wyspie będą mieli złotą pompę.
A masz mojego D M R-a, czy nie udało się go zabrać?
Tak, już go wyrzuciłem. Sorry, zapomniałem o nim.
Nie, bo już myślałem, że tak nie ma, ale na szczęście jest, więc biorę i jeszcze jakbyś miał ammo, byłbym mega szczęśliwy.
Ej, stary, tu są goście, tu jest gościu, tu jest gościu, tu jest gościu.
Widzę, widzę, on się ślizga, nie? Na lodowisku.
Aha, no i on znowu wyleciał, nie?
D M R-uję, biało czterdzieści, no i jeden strzał, proszę. No nie.
Wchodzę, wchodzę do niego. Dobra, mamy go, mamy go, mamy go, widzowie, kolejny gościu porobiony. I z tego co widzę, mamy legendarny przedmiot. No, legendarnego przedmiotu podnosić nie możemy, ale wiecie co możemy zrobić? Za krzakowi dać zawsze amunicję do D M R-a, proszę bardzo.
Dzięki, bo właśnie zostało mi tylko dwa ammo, więc kozak, że tutaj masz. dziewięć osób do końca, ja mam nadzieję, że tutaj siada win.
Też mam taką nadzieję, tylko dobrze by było zdobyć kolejne mityki, a tych mityków jak nie było, tak nie ma.
Ja patrzę tutaj na flagę, bo widzę, że ziomki właśnie ją podnoszą. Chyba niestety flagi nie zabierzemy, no bo oni już ją niestety zabrali.
Ej, gości za nami, gości za nami, chodź przytrzymamy tych gości tutaj. Przytrzymamy tych gości tutaj, w sensie, no oczywiście ty na daleko, oni są bardzo blisko mnie.
Idę za tobą w takim razie, stary, kieruj i ich wyjaśniamy.
Ej, albo zaczekajmy na nich przy górce, tylko oni mają, wiesz, te ramy.
Ej, właśnie, bo oni nie mają prawdopodobnie strefy. Nawet jeżeli mają rama, to w powietrzu można coś tam ich pozbijać i w sumie może akurat zlecą ramem.
Są za mną.
Tak są.
To ty tak dostałeś?
Tak, to ja, oni lecą ramem.
Leży, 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 stary. Co tu się wydarzyło?
Ja to widziałem! czterdzieści ten buga dostał. Co ty mu walnąłeś?
Nie wiem, ale nie mają mityków. Ja mu walnę w powietrze, jak on leci.
Ej, podmieniam bugę. Jest koło mnie, dawaj go. Ja podmienię, ty go walniesz.
Dobra, już uwaga.
Ło, to ty? O jeny, myślałem, że to... Dobra, iks de.
Leży, sto trzydzieści... Ej, ta pompa, widzę, uwierzcie mi, ta pompa jest totalnie, totalnie, totalnie najlepsza. Pamiętajcie o tym, ładowana pompa to jest to.
Ale no, ja nie chcę nic mówić, yy, bardzo przyjemnie gra mi się z tobą, gdy masz tą pompę, bo ja mam zero fragów, a ty sześć, <laughs> więc nieźle mnie kierujesz.
No to jest na pewno dużo ciężej, ale tam masz dużo fajnie na gości, żeby tam, wiesz, do nich postrzelać.
Dokładnie tak, tylko czemu ten D M R leci z takim opóźnieniem? Ty, ale dałem mu w sumie stówę, więc nie jest źle.
Bardzo dobrze, ja przychodzę na bazę. Ej, ale stary, gdzie są mityki? To jest sześć osób.
Ziomkowi tam dałem tak na biało. Ej, odrodzili się jeszcze. Ty, może ja go pozbijam w powietrzu.
Możesz, a możesz też do mnie zawsze przelecieć w razie W.
Nawalam. czterdzieści dostał znowu. Dobra, wiesz co, ja do ciebie przelatuję. Zajmijmy sobie górkę i po prostu wygrajmy w spokoju.
Mi głównie chodzi o to, żeby znaleźć jakieś leczenie, bo to mi się po prostu skończyło. Mam dla ciebie połówkę potki, ale być może tu jeszcze coś będzie? Nie ma, jest walizka, ale jej używać nie możemy.
Yy, no ale z walizki leci ci leczenie, więc możesz sobie ją otworzyć, tak?
Ej, stary, tu idzie gościu na odradzanie. Tu idzie...
Czekaj. Nie, jednak wszyscy żyją.
Dobra, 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 czekaj, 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 już tutaj patrzę. Ty, no nie widzę.
On jest w tym iglo tam chyba z tyłu.
Ej, na pewno jest tam ziomek, ja do niego biję, czterdzieści dostał.
To mam dla ciebie tą połówkę, trzymaj.
Biję dalej, o, no, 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 proszę, proszę. Ajajaj, no to strasznie długo leci ten pocisk, jak, jak ze snajpy.
Jeszcze ten dalszy tutaj.
Widzowie, nawalamy, tylko czemu ja mam termowizję, a termowizja nie działa? Wytłumacz mi to, w sensie to jest nielogiczne.
Mi się wydaje, że na śniegu nie działa, bo jest zimno po prostu, wiesz?
No nie wiem, ale to przeciwnik i tak powinien być ciepły, ale dobra, mniejsza z tym, sześćdziesiąt sześć dostał.
Ej, przytrzymajmy ich tu na dole, chodź, dawaj.
Trzymam, trzymam, on ma na biało, on zginie, o, jednak nie zginie, dojedź go, on ma stary jest trzydzieści H P, czterdzieści.
Oj, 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 oj. Mamy problem, <laughs> wylatuje do góry. Pom.
Mówisz?
Ta, wylatuje do góry, stary, łap mnie tam lepiej, nie mam nic do leczenia.
No to już ci dam, proszę bardzo, tutaj trzy potki weź sobie, o.
Ej, ale dobrze, że tam nie poszedłem, w ogóle musimy iść do strefy. Zobacz sobie, jaka jest strefa, za krzak w razie czego.
Już patrzę, bo ja tutaj próbuję trafić gościa, czterdzieści dostał znowu. Ej, jak ja biję do nich, ale on nie dostaje, w sensie dostają, ale nie mam żadnego fraga, no to jest beka trochę, nawalam dalej, ajajaj.
Ja przelatuję to dalej, a nie wiem, czy tu gości nie będziemy mieli na górce. Możesz lecieć ze mną.
Gdyby tak po prostu wejść gdzieś tutaj i się zboksować?
No ja tak robię, tylko pamiętaj, że ja mam, wiesz, pompę, nie?
Może akurat, wiesz, wlecą do nas ramem i drugiego gościa porobić tak samo jak tego wcześniej.
Ej, nie wiem, czy gości tam nie będzie u góry, więc uważaj. A, leci, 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 leci do ciebie.
Yy, widzę w powietrzu, tak? Mówisz? No, fajnie, gdybym coś trafił.
A.
Ja nie mogę... O, jest stuwa!
Dawaj go, ja, dolatujemy, dolatujemy za krzak do niego, dawaj.
Yy, czterdzieści, stary! No, jak on nie pada? Ja... Dobra, składam sprzeciw, to był kill, widzowie, na sto procent.
Ajajaj, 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 ajaj.
Lecę ramem, stary, żyj, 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 spokojnie żyj, lecę ramem. Wlecę mu prosto na głowę. Ale to będzie dobre! Aha, no super.
Ja się muszę podleczyć, jakby co.
Ja proponuję ramem do strefy za chwilę, jak nam się załadują.
No to lećmy.
A, to jeszcze nie mam rama, ale to ja zaraz dolecę.
Dasz radę, chłopie.
No proste, że tak.
Dobra, udało mi się, tylko nie mam leczenia w razie W.
Dobra, lecę ramem, lecę piu. Aha, no i ja znowu... Czy ja znowu zginę w taki sam sposób? Oczywiście, że nie.
Dobra, jest... Aha.
Co? Ja w jakiś dystrybutor trafiłem.
Podpaliłeś nas.
Aha.
Dobra, podnoszę cię, może się uda?
Przecież to wyglądało jak grzyb, a nie jakiś dystrybutor, człowieku. Co to za dystrybutor w ogóle na środku łąki?
E, dobra, trzymam.
Rozbuduję, rozbuduję, trzymaj, ja rozbuduję.
Okej, masz jeszcze coś do leczenia?
Mam jedynie mgłę. Potek zero.
O, wszyscy będą do nas strzelać.
O, chyba tylko my jesteśmy na tym serwerze, na to wygląda.
Musimy przejść do strefy.
Za nami nie ma nikogo. O, tam przychodzili. Ajajaj. Za kamieniem.
Goście są na dole i gościu tutaj wychyla głowę. pięćdziesiąt. <laughs> trzydzieści. dwadzieścia.
Biało, biało, biało. osiemdziesiąt na biało, dwadzieścia H P ma. Wystraszyli się i uciekli.
To gdzie oni uciekli?
Dobre pytanie. Ej, chyba musimy ramować, co?
Ty, co to było?
To był chyba ram. Ej, ramujemy?
A, ramujemy, dawaj no. Nie ma innej opcji. Bum! Poszli, dawaj na, na, na ten, na budynek może jakoś.
Na willę, na willę, no, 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 dawaj na willę wstajemy.
Pięć osób. O. Co?
Jak to się stało? sto sześć, zero ma, osiemdziesiąt na biało. Ja nie mogę, widzowie, damy radę, musimy. Tylko jakim cudem on się w ogóle znalazł na tobie, ja nie wiem, ty.
Ej, ale gdzie są wszystkie mityki? Choinka, <laughs> gdzie są wszystkie mityki?
czterdzieści, osiemdziesiąt, sto sześć.
On będzie miał biało. On będzie, o, no, zginie.
Widzowie, trzeba to wygrać. Trzeba.
Za strefą.
Leży, mamy to.
Nice.
Robię to, widzowie, robię to, robię to, robię to.
Nie ryzykuj, daj im się bić. Daj im się bić, podlecz się. Chyba że to jest dwójka. A, to jest dwójka, dobra.
Ajajaj, no to najgorzej. Ten dystrybutor cały wysadzę. Fajnie, gdyby wybuchł. Ajajaj, no ciężko. Leży. Gdzie on jest? Jest tu! Zginie! Ginie w strefie! Jest! Mamy to!
Tak jest, widzowie, słuchajcie, to były mityczne bronie, a wszystkie mityczne bronie pojawią się na dziesięć tysięcy łapek. Trzymajcie się, cześć!